Dzień dobry, a gościem jest Michał Wójcik, nieco przeziębiony, więc z dystansu we własnym domu. Witamy, panie ministrze, wiceszef Solidarnej Polski, dodam, i minister w kancelarii premiera. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, ale nie zarażę pana, także mam nadzieję, <laughs> zdalnie się pewnie.
Nie, <laughs> nie ma mowy, ale mam nadzieję, że zarazi pan naszych słuchaczy ważnymi informacjami. Dziennikarze polityczni odliczają czas w kalendarzu do wtorku. Wtedy ma nastąpić bardzo ważna rozmowa, niektórzy mówią wręcz dyscyplinująca, między Jarosławem Kaczyńskim a Zbigniewem Ziobrą. Czy dni Solidarnej Polski w Zjednoczonej Prawicy są policzone?
No, panie redaktorze, ja odpowiadam na takie pytania od 7 lat. Dziennikarze właściwie od pierwszego roku ciągle zadają mi to pytanie, kiedy upadnie koalicja i wygrywamy kolejne wybory 8 razy z rzędu i sądzę, że kolejne wybory też wygramy. Mam nadzieję, że to będzie obóz Zjednoczonej Prawicy, aczkolwiek to jest polityka, więc trzeba pamiętać o tym, że życie podpowiada różne scenariusze.
To co powie Zbigniew Ziobro Jarosławowi Kaczyńskiemu? Bo tu pewnie kwestii będzie kilka, ale taka chyba najważniejsza to poparcie Solidarnej Polski dla tych zmian w Izbie Dyscyplinarnej. Projekt prezydencki, on ma w tym tygodniu być procedowany w Sejmie. Czy będzie głos na tak, czy na nie?
Ale ja, panie redaktorze, nie słyszałem o jakiejś przełomowej rozmowie. Ja wiem to na pewno, że minister sprawiedliwości, prokurator generalny Zbigniew Ziobro regularnie rozmawia z panem prezesem Jarosławem Kaczyńskim o dobru Polski, dobru naszych obywateli. Więc nie mówiłbym, nie wczytywałbym się aż tak mocno w te artykuły, które pojawiają się w ostatnich godzinach, że jakaś nadzwyczajna rozmowa ma się odbyć. Cały czas rozmawiamy. Oczywiście jest temat ważny dotyczący ustawy o Sądzie Najwyższym. Dzisiaj szukamy kompromisu i myślę, że jest duża szansa na znalezienie tego kompromisu. Oczywiście my jako ugrupowanie Zbigniewa Ziobro podnosimy pewne kwestie, które dla nas są bardzo ważne, ale jesteśmy ugrupowaniem odpowiedzialnym, bardzo odpowiedzialnym. To chciałbym tu zasygnalizować.
Odpowiedzialnym co to znaczy? Że poprzecie ostatecznie?
To oznacza, panie redaktorze, że w sytuacji, kiedy jest wojna w tej chwili na Ukrainie, kiedy dzisiaj jest bardzo rozchwiana sytuacja w całej Europie, dynamiczna można powiedzieć, to się przekłada na różne sprawy, trzeba próbować znaleźć kompromis. I tego kompromisu my oczywiście szukamy, natomiast są pewne kwestie, od których odejść nie możemy. To jest sprawa między innymi dotycząca tak zwanego testu bezstronności sędziego i tutaj przekonujemy naszych rozmówców zarówno w Pałacu Prezydenckim, jak i w Prawie i Sprawiedliwości pana premiera, że to jest przepis, który doprowadzi do chaosu w wymiarze sprawiedliwości. Na to trudno się zgodzić, bo proszę sobie wyobrazić, że każdy będzie mógł złożyć wniosek o to, żeby sprawdzić, czy rozstrzygał w jego sprawie niezawisły sędzia. Przecież to jest paraliż wymiaru sprawiedliwości, my o tym wiemy. I druga rzecz, to jest drugi obszar. Nie chcemy, żeby w jakimkolwiek przepisie był chociażby cień podejrzenia że prawo wspólnotowe jest ważniejsze niż polska konstytucja. Gdyby tak się stało, przetrącilibyśmy swój kręgosłup. Na to się nie możemy zgodzić.
Ale mają być poprawki. Jeśli rozumiem, te poprawki by gwarantowały te zmiany, o których pan mówi, na waszą korzyść, to wtedy Solidarna Polska gremialnie poprze ten projekt prezydencki już z poprawkami w Sejmie.
Rozmawiamy oczywiście. Jeszcze raz mówię, jesteśmy ugrupowaniem odpowiedzialnym, a kompromis polega na tym, że każdy musi się posunąć jakby ze swoich oczekiwań. To nie jest też tak, że został położony projekt na stole i my mamy po prostu radośnie głosować za nim. My musimy przeanalizować go bardzo dokładnie. Mamy swoje poprawki oczywiście i wiemy na pewno jedno i to chciałem bardzo mocno podkreślić tutaj u pana w audycji, bo <clears throat> ona jest bardzo opiniotwórcza, że w ostatnich miesiącach ta narracja była zgoła fałszywa, narracja medialna. Jakoby Zbigniew Ziobro, przez ustawę Zbigniewa Ziobro były blokowane pieniądze unijne. To nie była ustawa Zbigniewa Ziobro. W 2017 roku Zbigniew Ziobro położył na stół rozwiązania dotyczące ustawy o Sądzie Najwyższym. One zostały zablokowane, zawetowane przez pana prezydenta i pan prezydent przedstawił swoją ustawę. I dzisiaj pan prezydent składa poprawki do swojej ustawy, nie do ustawy Zbigniewa Ziobro.
Nie, ale uściślimy, w mediach pojawiają się, czy w ustach polityków takie opinie, to pan też to słyszy w Sejmie na pewno, że gdyby Zbigniew Ziobro i Solidarna Polska poparły projekt prezydencki, te pieniądze już by były, więc to jest kwestia tego, czy poprzeć, czy nie poprzeć ten projekt już dzisiaj prezydencki.
Jeszcze raz wyjaśniam. Jeżeli chodzi o kwestię pierwszą, natury politycznej, czyli że pieniędzy nie ma, bo są jakieś rozwiązania Zbigniewa Ziobro dotyczące Izby Dyscyplinarnej, to odpowiadam wprost. Nie, to jest regulacja pana prezydenta. Pan prezydent składa poprawki do swojej ustawy, do swojej. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię drugą, to już wyjaśniłem, czyli dwie sprawy zasadnicze dla nas mające znaczenie, gdzie my nie możemy odstąpić od tego, ponieważ to by zrujnowało wymiar sprawiedliwości. Na to zgodzić się nie możemy, ale mówię jeszcze raz, ta rozmowa w ostatnich dniach przebiega dużo lepiej niż wcześniej i szukamy kompromisu. I ufam głęboko, że znajdziemy ten kompromis.
Czyli raczej gdybyśmy mieli wróżyć i stawiać <laughs> tutaj jakiegoś pasjansa, to we wtorek nic się nie zmieni, tak? Solidarna Polska będzie w Zjednoczonej Prawicy i pewnie w tym tygodniu ten projekt przejdzie przez Sejm.
Chciałbym, żeby projekt Jarosława Kaczyńskiego dotyczący obozu Zjednoczonej Prawicy był tym projektem, który będzie realizowany przez następne lata w Polsce i będzie prowadził nas do wygranej.
To skąd, panie ministrze, tak dużo opinii różnych, z różnych stron, że wcześniejsze wybory są bardzo możliwe? Zresztą mówił o tym nawet niejednokrotnie w różnych wywiadach w Sejmie, zaczepiany przez dziennikarzy marszałek Terlecki, że być może formuła Zjednoczonej Prawicy już się wyczerpuje, a wcześniejsze wybory są możliwe w tym roku. Niektórzy, tak jak dzisiaj Onet rano pisze, że nawet w czerwcu.
Tak czytałem artykuł i co jakiś czas <laughs> czytam takie wrzutki dziennikarskie. No, dziennikarze są środowiskiem też, które no, żyje też z takich różnych sporów, jak iskrzy gdzieś w polityce, no to wiadomo, taka jest państwa rola, natomiast za dużo prawdy często w tych artykułach nie ma. I to jest druga strona medalu. Jeżeli mam się wsłuchiwać w głos jakiejś osoby w obozie Zjednoczonej Prawicy, to przede wszystkim wsłuchuję się w głos Jarosława Kaczyńskiego. No, nie wsłuchuję się w głos dziennikarzy, którzy opisują pewną rzeczywistość.
Dobrze, panie ministrze, ale tutaj ten dziennikarz powołuje się na właśnie ważne głosy ważnych osób z Nowogrodzkiej i pisze coś takiego. Jarosław Kaczyński jest gotowy szarpnąć cuglami i wywrócić stolik, jednocześnie pozbywając się Zbigniewa Ziobry i stawiając właśnie na wcześniejsze wybory jeszcze przed wakacjami.
No, panie redaktorze, no właśnie, sam pan to powiedział. Gdzieś jak nasze źródła gdzieś donoszą, któryś z polityków coś powiedział gdzieś tam, no taka jest rola dziennikarzy i to jest oczywiste. Natomiast warto wsłuchiwać się w głos z wywiadów bezpośrednich Jarosława Kaczyńskiego i Zbigniewa Ziobro. Natomiast ta cała otoczka medialna, czy gdzieś tam coś, jakąś wrzutkę zrobi. Ja, wie pan, pana marszałka Terleckiego lubię, lubię jego poczucie humoru i tak dalej, ale to było niepotrzebne.
Ale to nie jest właśnie wrzutka. Pan marszałek niejednokrotnie sam tak mówił.
To było niepotrzebne.
Ale Zbigniew Ziobro też w jakimś wywiadzie ostatnim mówił, że jest przygotowany na takie wybory, gdzie pójdzie sam.
Ale ja nie mówię, że nie jesteśmy przygotowani. My się przygotowujemy od jakiegoś czasu do tego, żeby struktury wzmocnić, bo odpowiedzialna partia to jest partia, która ma silne struktury w terenie, która ma swoją tożsamość, a myślę, że my już tą swoją tożsamość zbudowaliśmy jako Solidarna Polska. Niebawem, za kilkanaście dni minie 10 lat, jak na scenie politycznej funkcjonuje Solidarna Polska. Natomiast mówię jeszcze raz, że tym scenariuszem pierwszym, pożądanym, dobrym dla Polaków, dla Polski jest to, żeby Solidarna Polska i Prawo i Sprawiedliwość razem wygrały kolejne wybory.
Pan mówi tożsamość znana 10 lat, w ostatnim sondażu 0,7%.
Ale jeżeli...
Trochę mało jak na te 10 lat.
Panie redaktorze, rok temu w sondażu Indikatora, o ile pamiętam, mieliśmy ponad 5%. Ja wtedy mówiłem, że w sondażach Solidarna Polska ma około 5% i to się stało faktem. Ja z dużym rozbawieniem przeczytałem ten sondaż Ibrisu, o ile pamiętam dobrze, bo tam jest zwykle 0,7, 0,5, 0,6. Ja muszę powiedzieć, że mam duże poczucie humoru, ale z dystansem sobie podchodzę do takich sondaży. My mamy wewnętrzne swoje sondaże, bo prowadzimy, bo musimy.
I co one mówią? Ile macie wewnętrznych?
Od 4 do 5% na dziś. A proszę pamiętać, że my nie mamy ani klubu parlamentarnego. Mamy parlamentarzystów, bardzo dobrych parlamentarzystów, natomiast chcę powiedzieć, że no, wie pan, każda partia musi prowadzić wewnętrzne sondaże. Mamy 2 razy więcej na pewno w tym sondażu, który ja widziałem, niż Polskie Stronnictwo Ludowe.
To tu stawiamy kropkę i przenosimy się do internetu. Przypomnę, Michał Wójcik, wiceszef Solidarnej Polski, jest naszym gościem. Panie ministrze, do usłyszenia, do zobaczenia. Dobrego dnia.
Wrócę jeszcze do pieniędzy, z Krajowego Planu Odbudowy, panie ministrze, bo narracja ze strony obozu władzy jest taka, że Unia chce nas zagłodzić, ale właśnie z powodu tego uporu Solidarnej Polski, no 750 już w tej chwili milionów złotych mamy straty do naszego budżetu. Przynajmniej tak niektórzy uważają, że to z powodu waszego uporu tutaj w tej kwestii tych pieniędzy jeszcze w Polsce nie ma. Więc ja się spytam, czy warto się upierać, bo jeśli mówimy o zagłodzeniu, no to za chwilkę może pan sam usłyszeć takie opinie, że za sprawą waszego szefa i waszej partii Polacy będą właśnie zagłodzeni, bo tych pieniędzy nie będzie.
Mógłbym równie dobrze odwrócić to pytanie i zadać to pytanie panu czy komukolwiek, czy warto być państwem suwerennym. I wiadomo, jaka odpowiedź będzie. Żadne pieniądze suwerenności nie mogą przesłonić. To jest rzecz oczywista. Suwerenność to jest wartość wielka i pieniądze mają drugorzędną rolę w takiej sytuacji. Natomiast <clears throat> chcę powiedzieć, że po pierwsze te pieniądze się po prostu należą Polakom, bo nie może być tak, że dostaje się kredyt, wie pan, w banku i pan, znaczy dostaje się, znaczy pan ma to na piśmie napisane, że dostaje pan kredyt i pan spłaca odsetki, ale pan nie ma tych pieniędzy. Dodatkowo jeszcze pan musi płacić za kredyt innych osób. No przecież to nie jest normalne. No to właśnie my mamy do czynienia z taką sytuacją. Mechanizm pieniądze za praworządność. Mówiliśmy, będzie niebezpieczny. Unia Europejska zrobi blokadę absolutną. I to jest prawda. Solidarna Polska się nie myliła. Myliła się? Nie myliła się. My mówiliśmy od początku. Oni wykorzystają ten mechanizm przeciwko nam. Wykorzystali. Jakieś, wie pan, w Dniu Święta Narodowego organizują sobie debaty na temat praworządności w Polsce. Przecież to jest druzgocące w oczach moich rodaków dla Unii Europejskiej.
No tylko, że ta debata i ta rezolucja nie ma mocy prawnej, jak wiemy, bo parlament nie ma takich mocy. A może trzeba pójść, tak jak sam pan powiedział, tak, obie strony muszą w jakiś sposób dojść do porozumienia i cofnąć się o krok, o pół kroku. Może tutaj my też musimy wobec Unii wykonać jakiś gest. No choćby właśnie ta Izba Dyscyplinarna.
Panie redaktorze, no w projekcie chociażby Solidarnej Polski, który leży na stole w parlamencie, ale nad nim nie pracujemy, są dwie izby, które mają powstać, Izba Prawa Publicznego i Prywatnego. Rozmawiamy na temat ustawy pana prezydenta. Tam nieco inna jest konstrukcja. Natomiast jeszcze raz mówię, jeżeli miałoby to w jakimkolwiek obszarze zaszkodzić wymiarowi sprawiedliwości polskiemu, no to powiem szczerze, że na to trudno się zgodzić, ale jesteśmy bliżej znalezienia kompromisu niż było to jeszcze przed tygodniem, dwoma tygodniami.
Panie ministrze, a może te pieniądze już od dawna są nam przyznane? Pan pamięta, to było ponad miesiąc temu, minister Nowak gdzieś tam się wygadał, że te pieniądze już za chwilkę będą, że jest decyzja. A potem został skarcony do tego stopnia, że i rzecznik rządu powiedział, że to jest nieprawda, potem chyba premier też to powiedział, a w końcu minister Nowak musiał pożegnać się z rządem. Może to jest tak, że polski rząd tych pieniędzy teraz z jakichś powodów tajnych dla nas nie chce.
Panie redaktorze, <clears throat> nie siedzę przy stole negocjacyjnym, nie wiem, co mówią urzędnicy brukselscy. Wiem jedno, że zachowują się w sposób nieuczciwy w stosunku do Polski. Kładą na stół to, że jakobyśmy byli państwem niepraworządnym. Mówią o upolitycznionym systemie. Przepraszam bardzo, to jeszcze raz powiem, bo wielokrotnie już to mówiłem. My mamy upolityczniony system u naszego sąsiada w Niemczech, gdzie do Sądu Najwyższego politycy wybierają sędziów. W Polsce tak nie jest. W 4 krajach Unii Europejskiej nie ma odpowiednika Krajowej Rady Sądownictwa, ale to Polsce przeszkadza Krajowa Rada Sądownictwa, która stoi na straży niezależności sądów, niezawisłości sędziowskiej.
To ja to wiem i nasi słuchacze też. Wrócę do tego ministra Nowaka, który wtedy powiedział, że te pieniądze już są i decyzja zapadła. Co się nagle stało, że teraz jest zupełnie inaczej?
No, jeszcze raz mówię, nie siedzę przy stole negocjacyjnym. Ja bardzo wysoko ceniłem pana ministra Nowaka, jego wiedzę, jego doświadczenie. No ale tę decyzję suwerenną podjął pan premier, natomiast ja nie uczestniczę w rozmowach, które odbywają się w Brukseli. Wiem jedno, że nie wolno mieć takiego gołębiego serca, wie pan, do urzędników Unii Europejskiej. Ja to wiem z obszaru, którym się zajmuję, ochroną praw dzieci. To, że ktoś poklepuje kogoś, nie znaczy, wie pan, że jest w porządku do pana czy do kogoś. Często to niestety opiera się na takim oszukiwaniu, przeciąganiu. Jaki jest powód, żeby Unia Europejska jeszcze to blokowała? Jaki jest powód, żeby byle kto, mówię o niektórych parlamentarzystach unijnych, dyskutowali o moim kraju w Unii Europejskiej? Przecież to jest skandal, panie redaktorze, w Parlamencie Europejskim. My się do tego przyzwyczailiśmy. Czy ktoś rozmawia o Holandii, gdzie rząd upadł z powodu braku praworządności, o Niemczech?
No nie, ale pod pręgierzem jest nie tylko Polska, bo też i ostatnio Węgry i to bardziej chyba nawet niż my. Panie ministrze, co z pieniędzmi dla Ukrainy, w sensie dla Polski, która tak mocno i serdecznie pomaga tutaj Ukraińcom? Nawet najbogatszy kraj, myślę, by sobie samodzielnie nie poradził. Unia raz obiecuje, raz mówi, że tych pieniędzy nie ma, trzeba je przesunąć z różnych środków. Ale ja spytam, czy my, jako Polska, pan jest bardzo blisko premiera i rządu, czy myśmy formalnie wystosowali jakiś wniosek do Brukseli z prośbą o przydzielenie nam dodatkowych środków, czy nie?
Wiem, że pan premier napisał, o ile wiem, list do pani von der Leyen w tym temacie. Odbyła się zresztą dyskusja na Radzie Ministrów. No ja nie chcę odkrywać wszystkich szczegółów tej dyskusji.
No ale one są bardzo ważne.
Tak, ale Rada Ministrów ma posiedzenia utajnione i tego nie wolno mi zrobić. Natomiast mogę jakby obrazowo powiedzieć o jednej rzeczy. My składaliśmy swoje propozycje dotyczące składki do Unii Europejskiej, ale nie, wie pan, tak jak zostało to w mediach przedstawione, że jesteśmy szaleńcami, którzy nagle ucinają składkę i nie rozmawiają z Unią Europejską. Nie jesteśmy żadnymi szaleńcami, bo podaliśmy podstawę prawną. To jest traktat o funkcjonowaniu Unii Europejskiej. Konkretny przepis, który może znaleźć zastosowanie. Chodzi o to, żeby wystąpić do Komisji Europejskiej. Zresztą Komisja Europejska może to sama także zrobić.
I w dialogu doprowadzić do zmniejszenia tej składki, te środki przeznaczyć na uchodźców. Czy to jest zły pomysł? To jest bardzo dobry. I była dobra dyskusja na Radzie Ministrów. Nie było tak, jak niektórzy przedstawiają w mediach, że był wniosek, odrzucony był, było jakieś głosowanie. Nie było żadnego głosowania. Była bardzo dobra dyskusja i merytoryczne argumenty.
Ale to wróćmy jeszcze raz. Formalnie taki wniosek został złożony, czy nie? O przyznanie nam dodatkowych środków.
Ja nie mam wiedzy na ten temat. Nie ukrywam, że to raczej trzeba pytać bardziej kogoś z otoczenia pana premiera bezpośredniego. Nie mam wiedzy, czy złożono takie środki. Wiem jedno, że do dzisiaj nie wpłynęło ani jedno euro na pomoc uchodźcom, ani jedno euro z Unii Europejskiej. Ani jedno. I wiem więcej, że komisarze unijni mają różne wersje. Jeden komisarz unijny mówi, że będzie 10 miliardów euro pomocy dla krajów, które przyjmują uchodźców, a drugi mówi, czyli Hahn, że wojna wojnie nierówna i musimy poczekać, bo w Turcji to po kilku latach dopiero przygotowano jakiś instrument. To jest chore po prostu. To pokazuje, jak Unia Europejska dzisiaj trzeszczy po prostu w szwach, można powiedzieć, jest nieprzygotowana na takie sytuacje.
No ale też, jak wiemy, budżet nie jest z gumy. Panie ministrze, ważne głosowanie w Sejmie w tym tygodniu, między innymi nad kandydaturą Adama Glapińskiego na kolejną kadencję, jeśli chodzi o prezesa Narodowego Banku Polskiego. Czy jego wybór będzie na kolejną kadencję zgodny z prawem? Bo wczoraj pojawiły się kontrowersje.
Dlaczego miałby nie być zgodny z prawem?
No bo podobno jest już, niektórzy tak przynajmniej uważają, że ta taka mikrokadencja to już była pierwsza kadencja, druga to ta niby, która była pierwsza, więc ta byłaby trzecia, a na trzy kadencje prezes wybierany być nie może.
Nie znam tych analiz prawnych. Oczywiście chętnie się pochylę nad tymi analizami, ale wydaje mi się, że przedstawiają to ludzie, którzy są nieżyczliwi panu Glapińskiemu. Uważamy, że pan Glapiński jako Solidarna Polska dobrze wykonuje swoje zadania. Jest człowiekiem z ogromną wiedzą i doświadczeniem. Bardzo wysoko oceniamy jego kompetencje i uważamy, że my będziemy na pewno za panem profesorem Glapińskim.
Czyli Solidarna Polska będzie za, tak? Zagłosuje za.
Uważam, bardzo wysoko oceniamy jego kompetencje. A dzisiaj atak na pana Glapińskiego z powodu tego, wie pan, że jest wysoka inflacja. No a gdzie nie ma wysokiej inflacji? W Stanach Zjednoczonych, w wielkim państwie dzisiaj walczy administracja państwowa z inflacją, mówi, że to wojna spowodowała i to jest rzecz oczywista. No jak są wojny, to jest inflacja. No przecież to jest normalne, a tu wie pan.
Nie chcę rozciągać już tego wątku, ale wielu ekonomistów zwraca uwagę, że na przykład we Francji jest dużo, dużo niższa, bo jest około 5%, a u nas ponad 12%. No to jest różnica.
No dobrze, ale jak pan zobaczy kilka innych krajów w strefie euro, to tam inflacja naprawdę, można powiedzieć, jest na bardzo wysokim poziomie. To proszę zerknąć także na te dane. To nie jest tak, że w Polsce tylko jest, a gdzie indziej nie ma. Tak nie jest.
Panie ministrze, a co z ewentualnym wnioskiem o wotum nieufności wobec Zbigniewa Ziobry? On ma być też gotowy w tym tygodniu. Obawia się pan?
Nie, nie obawiam się. Ja uważam, że to pokazuje, dowodzi słabości Donalda Tuska, który, nie wiem, no, z jakiegoś strachu to robi, czy co. Trudno mi powiedzieć. Wie pan, przez 7 lat było chyba 8 albo 9 wot nieufności.
Te wota nieufności są okazją dla nas, żeby pokazać, co robimy dla społeczeństwa i na pewno będzie to zażarta, ostra dyskusja, ale po drugiej stronie argumentów nie będzie zbyt wiele. To są argumenty natury politycznej, po prostu chcą doprowadzić do rozbicia obozu władzy i dlatego to wotum jest złożone.
No, to w interesie opozycji jest bez wątpienia. A nie obawia się pan takiej sytuacji, że jeśli ten wniosek byłby głosowany w tej sytuacji, o której mówiliśmy na początku audycji, może być tak, że część polityków Zjednoczonej Prawicy wykorzysta okazję i będzie chciało zademonstrować swój sprzeciw wobec i waszego szefa, i waszego ugrupowania.
Nie sądzę, żeby coś takiego miało miejsce. Poczekajmy, będzie głosowanie, będziemy przedstawiać swoje argumenty. Jeszcze raz mówię, zawsze te wota nieufności są okazją do tego, żeby pokazać, co udało nam się zrobić, jak dużo jest manipulacji, kłamstw w przestrzeni medialnej. Wie pan, no, my też nie mamy takich możliwości jak Solidarna Polska, żeby tak często pojawiać się w mediach i ludziom tłumaczyć. Więc bardzo łatwo jest mówić, że jesteśmy szaleńcami, jakimiś nieodpowiedzialnymi ludźmi, ale tak nie jest. No widzi pan, normalnie z panem rozmawiam, wymieniamy się argumentami. Tak samo jest w parlamencie.
Zawsze, zawsze tak jest w sobotni poranek. Panie ministrze, Beata Kozidrak, znana autorka wielu przebojów. Usłyszeliśmy ostatnio wyrok w jej sprawie. Chodzi o jazdę pod wpływem alkoholu we wrześniu w Warszawie ubiegłego roku. Dostała 5 lat zakazu prowadzenia pojazdów mechanicznych i 20 tysięcy swoistej takiej kary, zadośćuczynienie na rzecz kilku fundacji, które zajmują się bezpieczeństwem drogowym. W uzasadnieniu usłyszeliśmy, że pani sędzia, która prowadziła sprawę, że ten wyrok jest dość łagodny, no bo pani Kozidrak ma niekwestionowany dorobek artystyczny. Spytam pana jako byłego wiceministra sprawiedliwości, czy to jest sprawiedliwy wyrok?
Panie redaktorze, no właśnie <clears throat> siła państwa polega na tym, że jest taki przepis, nawet w polskiej konstytucji, on jest bardzo ważny, artykuł 32, o ile pamiętam, wszyscy są równi wobec prawa i sprawiedliwość musi być sprawiedliwością. Ja bardzo lubię piosenki pani Beaty Kozidrak, ale to nie zmienia postaci rzeczy, że równość prawa to siła państwa, równość wobec wszystkich, niezależnie czy jesteś znakomitym muzykiem, czy jesteś człowiekiem bezdomnym. Jeżeli robisz pewne rzeczy, musi cię spotkać dokładnie taka sama sankcja. Więc tłumaczenie w uzasadnieniu, że jest dorobek artystyczny, oczywiście to ma również znaczenie. Natomiast no, wie pan, my walczymy jednak z plagą kierowców, którzy wsiadają, wie pan, po pijanemu za kierownicą. Słyszałem ostatnio, dziewczynka zginęła, dziecko zginęło. No przecież to jest tragedia dla najbliższych, ale dla nas wszystkich także. Tego się nie da słuchać.
To jaki wyrok, panie ministrze, byłby sprawiedliwy? Bo rzeczywiście wiele osób również w tej branży takiej artystyczno-muzycznej no nie było zadowolonych z tego wyroku, bo właśnie tak jak pan sugeruje, twierdziło, że to daje pole do popisu dla innych osób, które chciałyby w ten sposób łamać prawo, a są znane. Więc jaki wyrok w tej kwestii byłby sprawiedliwy?
Ja nie przyglądałem się dokładnie ani uzasadnieniu, ani wyrokowi. Rozumiem z pana ust, że była grzywna, tak?
No to tak, 20 tysięcy plus zakaz, pięcioletni zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych. Niektórzy uważają, że powinna po pierwsze dostać całkowity dożywotni zakaz prowadzenia, inni mówią, że na przykład trzeba by skonfiskować jej samochód. To są różne pomysły.
No, na pewno jest to zbyt łagodny wyrok i niesprawiedliwy po prostu. Ja nie, wie pan, nie jestem sędzią, żeby powiedzieć, że powinna dostać tyle czy tyle w wyroku, natomiast robiłem kiedyś taką ustawę, rzeczywiście zaostrzałem przepisy także dla tych, którzy prowadzą pojazdy po alkoholu czy po narkotykach i zero po prostu tutaj tolerancji. Nie może być tolerancji, bo giną niewinni ludzie. 20 tysięcy pan mówi, ja mówię, to jest za łagodnie, zbyt łagodnie.
To ja jeszcze spytam, czy może system losowania sędziów nie jest fikcją, bo ta sama pani sędzia, pani Agata Pomianowska, robiła też, znaczy była zaangażowana w wyrok w sprawie Froga, a Frog, no to już jak pamiętamy, no pirat drogowy to za mało powiedziane. Tam też było coś takiego, że w uzasadnieniu, że nie stracił panowania nad kierownicą, a wiemy, bo widzieliśmy na filmikach, jak jeździł. Czy to nie jest w takim razie fikcja, to o czym mówię, to losowanie sędziów, bo przez przypadek akurat ta sama pani sędzia robiła te dwie różne sprawy, a to w sumie dotyczące bardzo ważnych spraw społecznych.
Jeżeli w tle jest sprawa Froga, a ja robiłem zmiany właśnie pod wpływem tego, co Frog robił, między innymi pamięta pan, jak się bawił z policją i ze społeczeństwem i to doprowadziło do zmiany przepisów w kodeksie karnym i tak się składa, że ja te przepisy przygotowywałem wówczas. Jeżeli ta sama pani sędzia rozstrzygała te dwie kwestie, to najchętniej ja bym jej wziął prawo jazdy dożywotnio najlepiej.
Tej pani sędzi, tak?
<laughs> Przepraszam, że sobie żartuję. To nie są żarty tak z drugiej strony. To jest problem jakiegoś takiego uczciwego podejścia, wie pan, empatii też takiej społecznej. Pamiętam sprawę Froga, pamiętam ile wykroczeń zrobił, wydłużałem terminy przedawnień wykroczeń.
No to wrócę do pytania, czy system losowania sędziów nie jest fikcją? Bo tak się składa, że przez przypadek ta sama pani zaangażowana jest w dwie podobne sprawy.
Nie, no pan, no system losowy właśnie na tym polega, że czasami jest tak, że ktoś losuje dwie te same podobne sprawy. Jest algorytm określony i to maszyna losuje. No przecież nikt nie decyduje, nikt nie ma wpływu na to. Natomiast inny problem to jest problem szkolenia być może sędziów, żeby ci ludzie mieli więcej empatii, więcej, nie wiem, wiedzy, doświadczenia życiowego, może także więcej rozumu chyba, no bo wie pan, no tłumaczyć w uzasadnieniu tak, jak pan to powiedział i takie orzeczenie, ja mówię, nie przyglądałem się temu orzeczeniu z bliska, no ale jeżeli pan mówi, że to tak wyglądało, no to rzeczywiście to jest słabe.
Michał Wójcik, wiceszef Solidarnej Polski, minister w kancelarii premiera był naszym gościem. Dziękuję, panie ministrze. To kiedy wybory będą?
Wybory będą w terminie, tak powinny być, w terminie konstytucyjnym. I prawdopodobnie jest duże prawdopodobieństwo, że je wygramy. Jeżeli nie uprzedzam pana pytanie kolejne, bo Tusk i Kosiniak-Kamysz nie powinni dojść do władzy.
Kończymy nasz program, więc zobaczymy. Historia napisze scenariusz.
A my powinniśmy służyć Polakom i realizować nasz program.
Michał Wójcik, dziękuję panie ministrze. Dobrego, spokojnego dnia i dużo zdrowia. Do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego.